Rozdział dwudziesty szósty. Klub powieściowy. Młodzieży z Avonlea trudno było powrócić do jednostajności codziennego życia. Szczególnie Ani po kilkutygodniowej atmosferze podniecenia wszystko wydawało się monotonne, proste i nudne. Czy potrafi kiedykolwiek wrócić do spokojnego trybu życia, jaki wiodła przed owym koncertem? W pierwszej chwili, zwierzając się Dianie, uważała to za niemożliwe. Jestem pewna, Diano, że życie nigdy już nie będzie mogło być takie, jakie było dawniej, mówiła smutnie, jakby miała na myśli czasy sprzed lat pięćdziesięciu. Być może, że kiedyś znowu przywyknę, lecz lękam się, iż koncerty odbierają ludziom ochotę do codziennego życia. Przypuszczam, iż to dlatego Maryla ich nie pochwala. Maryla jest niezmiernie rozumna i jest o wiele lepiej być rozumnym i rozsądnym. Jednakże ja nie pragnęłabym wcale być rozsądną, bo to takie nieromantyczne. Pani Linde wprawdzie mówi, że nie ma obawy, abym kiedykolwiek nią była, ale tego nie można przecież wcale przewidzieć. Teraz właśnie czuję, że mogę jeszcze wyrosnąć na rozumnego człowieka, chociaż być może, iż to tylko skutek zmęczenia. Ostatniej nocy wcale nie mogłam spać. Leżałam zupełnie rozbudzona i raz po raz przeżywałam znowu nasz koncert. Podobne sprawy mają i tę dobrą stronę, że z przyjemnością powracamy do nich myślą. Powoli jednak młodzież z Avonlea powróciła do dawnych zajęć i spraw codziennych. Niewątpliwie jednak koncert pozostawił pewne ślady. Ruby Gillis i Emma White, które posprzeczały się z sobą o pierwsze miejsce na estradzie, nie siedziały już w jednej ławce i obiecująca trzyletnia przyjaźń została złamana. Józia Pye i Julia Bell nie mówiły ze sobą przez trzy miesiące, gdyż Józia Pye powiedziała Bessie Wright, że ukłon Julii Bell, gdy wyszła na estradę, przypomniał jej ruch łebka kurczęcia. Rozumie się, że Bessie powtórzyła to Julii. Żadne ze Sloanów nie chciało mieć nic wspólnego z Bellami, bo Bellowie oświadczyli, że Sloanowie wykonywali zbyt wiele numerów programu. Natomiast Sloanowie twierdzili, że Bellowie nie umieli wykonać odpowiednio nawet i tej niewielkiej cząstki, jakiej się podjęli. Wreszcie Karolek Sloane sprał Moody z Purgien Macpherson, bo ten powiedział, że Ania Shirley od czasu swego występu zadziera nosa. To wystarczyło, aby siostra Moody'ego Ella postanowiła nie rozmawiać z Anią przez resztę zimy. Z wyjątkiem tych oto drobnych utarczek praca w małym królestwie panny Stacy odbywała się ze zwykłą regularnością i spokojem.
Zima mijała. Była ona niezwykle łagodna, o tak małej ilości śniegu, że Ania z Dianą prawie codziennie udawały się do szkoły drogą przez ścieżkę brzus. W dzień urodzin Ani dziewczynki szły lekkim krokiem, pomimo bezustannej paplaniny, patrząc i nasłuchując uważnie, gdyż panna Stacy zapowiedziała, że napiszą wypracowanie Przechadzka lasem w zimie. Należało więc pilnie zwracać uwagę na wszystko. Pomyśl tylko, Diano, skończyłam dziś lat trzynaście, rzekła Ania z powagą. Trudno mi uwierzyć, że jestem już prawie dorosła. Kiedy się dziś rano zbudziłam, wydawało mi się, że wszystko musi być jakieś zupełnie inne. Tyś skończyła trzynaście lat przed miesiącem, więc zdążyłaś się już przyzwyczaić do tego uczucia. Życie wydaje mi się o tyle bardziej ciekawe. Za dwa lata będę dorosła. Z przyjemnością myślę o tym, że wolno mi będzie wtedy używać górnolotnych wyrażeń bez obawy, że mnie wyśmieją. Ruby Gillis powiada, że postara się o narzeczonego, gdy tylko skończy piętnaście lat, rzekła Diana. Ruby Gillis myśli tylko o narzeczonych, odpowiedziała Ania pogardliwie. Już teraz jest uszczęśliwiona, gdy ktoś połączy jej imię ze swoim na murze w szkole. Taka z niej wariatka. Ale boję się, że to, co teraz mówię, jest zbyt okrutne. Pani Alan twierdzi, że nie powinniśmy nigdy pozwalać sobie na nielitościwe słowa. Tylko że one nieraz wymykają się nam prawie bezwiednie, prawda? Ja wprost nie potrafię mówić o Józi Paj, żeby nie powiedzieć czegoś okrutnego. To też staram się nie wspominać jej wcale. Zauważyłaś to prawdopodobnie. Chcę stać się podobna do pani Alan. Uważam ją za doskonałość. Pan Alan jest również tego zdania. Pani Linde mówi o nim, że on ubóstwia ziemię, po której stąpa jego żona i nie uważa ona bynajmniej za słuszne, by pastor darzył taką miłością ziemską istotę. Ale Diano, przecież i pastorowie są ludźmi i mają wady takie jak wszyscy. Ostatniej niedzieli po południu miałam z panią Alan bardzo zajmującą rozmowę o wadach ludzkich. Tak mało jest tematów właściwych na niedzielną rozmowę, a wady są właśnie odpowiednim tematem. Moją wadą na przykład jest zbyt bujna wyobraźnia i zapominanie o obowiązkach. Staram się gorliwie zwalczać te błędy i sądzę, że teraz, gdy skończyłam lat trzynaście, pójdzie mi to łatwiej. Za cztery lata będziemy mogły upinać włosy, rzekła znowu Diana. Alicja Bell ma dopiero szesnaście lat, a dawno je upina, lecz mnie się to wydaje śmieszne. Ja poczekam, aż skończę siedemnaście. Gdybym miała garbaty nos Alicji, zawołała Ania, stanowczo nie odważyłabym się. Ale ot nie chcę kończyć tego, co zaczęłam mówić, bo byłaby to znowu uwaga nielitościwa.
Przy tym porównywałam jej nos z moim, a już to samo było zarozumiałością. Lękam się, że myślę zbyt wiele o moim nosie od czasu, gdy już dawno temu usłyszałam pochwałę, że jest wyjątkowo kształtny. Jest to dla mnie zresztą wielka pociecha. Ach, Diano, spójrz tylko, królik! Dobrze jest zapamiętać to sobie do naszego wypracowania. Mnie się wydaje, że las jest równie piękny zimą jak i latem. Jest taki biały i cichy, jakby spał i śnił cudnie. Wypracowania o lesie nie obawiam się tak bardzo, westchnęła Diana. Potrafię opisać las, ale za to wypracowanie poniedziałkowe będzie straszne. Co za pomysł panny Stacy, byśmy pisały opowiadania z własnej głowy. Cóż znowu? To nic trudnego, przekonywała Ania. Łatwe jest dla ciebie, bo posiadasz wyobraźnię, rzekła Diana. Ale cóż byś zrobiła, gdybyś jej nie miała? Przypuszczam, że twoje wypracowanie jest już gotowe. Ania skinęła głową, starając się o skromną minkę, ale jej się to nie udało. Napisałam je w zeszły poniedziałek wieczorem. Nosi tytuł Zazdrosny rywal albo Śmierć ich nie rozłączyła. Odczytałam je Maryli, która powiedziała, że jest głupie i nienaturalne. Potem Mateuszowi, a on uznał, iż jest bardzo piękne. Właśnie jego rodzaj krytyki lubię. Jest to smutna, słodka opowieść. Pisząc ją, płakałam jak dziecko. Bohaterkami są dwie piękne i młode dziewczyny, Cordelia Montmorency i Geraldina Seymour, mieszkające w tym samym miasteczku i ubóstwiające się wzajemnie. Cordelia była to słuszna brunetka o czole opasanym koroną włosów, ciemnych jak noc i o czarnych, płomiennych oczach. Geraldina była to królewska blondynka z włosami jasnymi jak złota przędza i aksamitnymi, purpurowymi oczami. Nie widziałam nigdy osoby o purpurowych oczach, rzekła Diana z powątpiewaniem. Ja również nie widziałam, ale wyobraziłam ją sobie. Pragnęłam wymyślić coś niezwykłego. Geraldina miała prócz tego alabastrowe czoło. Wreszcie dowiedziałam się, co to znaczy alabastrowe czoło. Z wiekiem nabywa się wiadomości. O wiele więcej umiemy, mając lat trzynaście, niż kiedyśmy mieli dwanaście. No i cóż się stało z Cordelią i Geraldiną? Spytała Diana, którą losy tych dam zaczęły zajmować. Wzrastały piękne, jedna w pobliżu drugiej, aż skończyły lat szesnaście. Wtedy to do ich rodzinnego miasteczka przybył Bertram de Vere i zakochał się w czarującej Geraldinie.
Ocalił jej życie, kiedy pewnego razu konie u jej powozu poniosły. Zemdlona padła w jego objęcia, a on na rękach niósł ją do domu całe trzy mile, gdyż, jak się łatwo domyślisz, powóz został strzaskany w kawałki. Było mi bardzo trudno wymyślić jakiś sposób jego oświadczyn, gdyż nie mam żadnego doświadczenia w tych sprawach. Pytałam Ruby Gillis, czy wie coś o tym, jak mężczyźni starają się o narzeczone. Uważałam, że się zna na tym, bo ma tyle sióstr zamężnych. Ruby opowiedziała mi, że raz ukryła się w spiżarni, aby usłyszeć, jak Malcolm Andrews będzie się oświadczał jej siostrze Zuzi. Malcolm zwierzył się Zuzi, że ojciec jego podarował mu folwark na własność, a potem spytał: i cóż ty, moje ukochanie, czy byśmy nie mogli oboje tam zamieszkać? Zuzia zaś na to: tak, nie, nie wiem doprawdy, zobaczymy. I od razu byli zaręczeni. Jednakże taki rodzaj oświadczyn nie wydał mi się wcale romantyczny, więc postanowiłam wyobrazić sobie co innego. Ułożyłam to bardzo kwieciście i poetycznie. Bertram padł na kolana, choć Ruby Gillis mówi, że dziś się tego nie robi. Geraldina przyjęła go, a odpowiedź jej zajęła mi całą stronicę. Muszę ci wyznać, że miałam dużo roboty z ułożeniem tej odpowiedzi. Pisałam i przerabiałam ją pięć razy, lecz obecnie uważam, że jest to mistrzowska scena. Bertram ofiarował swej przyszłej pierścień z brylantem i naszyjnik z rubinów i obiecał jej podróż poślubną po Europie, gdyż był szalenie bogaty. Lecz niestety cienie zaczęły wkrótce zalegać ścieżkę ich życia. Cordelia tajemnie kochała Bertrama i kiedy Geraldina opowiedziała jej o swych zaręczynach, wpadła we wściekłość tym większą, że jednocześnie ujrzała pierścień i naszyjnik. Przywiązanie jej do Geraldiny przeszło w gorzką nienawiść i przysięgła, że nie zezwoli nigdy na jej związek z Bertramem. Ale pozornie udawała nadal przyjaźń do Geraldiny. Pewnego wieczora, kiedy obie przyjaciółki stały na wąskiej kładce nad rwącym, głębokim potokiem, Cordelia, przypuszczając, że są same, pchnęła Geraldinę do wody, śmiejąc się szyderczo. Ha, ha, ha! Tymczasem Bertram, znajdujący się w pobliżu, spostrzegł to i rzucił się w fale, wołając: uratuję cię, moja niezrównana Geraldino! Niestety jednak zapomniał, że nie umiał pływać i utonęli oboje, trzymając się mocno w objęciach. Wkrótce potem fale wyrzuciły ich ciała na brzeg. Zostali pochowani we wspólnym grobie, a pogrzeb ich był wyjątkowo wspaniały, Diano.
Uważam, iż daleko romantyczniej jest zakończyć pogrzebem niż weselem. Co się zaś tyczy Cordelii, wyrzuty sumienia przyprawiły ją o utratę zmysłów i została umieszczona w domu dla obłąkanych. Sądzę, że to było poetyczne zadośćuczynienie za jej zbrodnie. Prześliczne, westchnęła Diana należąca do szkoły krytyki Mateusza. Nie pojmuję, jak ty, Aniu, potrafisz wymyślić takie wzruszające sceny. Pragnęłabym bardzo mieć tak bogatą wyobraźnię jak twoja. Nic łatwiejszego, jeśli zechcesz ją tylko pielęgnować, zapewniała Ania pocieszającym tonem. Powzięłam właśnie następujący plan. Słuchaj, Diano, ty i ja założymy nasz własny klub powieściowy i będziemy pisywały powieści dla wprawy. Dopóki sama nie potrafisz, będę ci pomagała. Należy urabiać wyobraźnię, jak mawia panna Stacy. Tylko trzeba to czynić rozumnie. Mówiłam jej o lesie duchów, ale uważała, że w tym wypadku byłyśmy na złej drodze. W taki oto sposób powstał klub powieściowy. Początkowo ograniczał się jedynie do dwóch członkiń, lecz wkrótce rozwinął się, przyjąwszy na swe łono Jankę Andrews i Ruby Gillis oraz jedną czy dwie spośród koleżanek, które także uważały, że ich wyobraźnia wymaga pielęgnacji. Chłopców nie dopuszczono, pomimo twierdzenia Ruby Gillis, że obecność ich ożywiłaby klub. Każdy członek klubu winien był napisać jedną powieść na tydzień. Jest to niezmiernie zajmujące, opowiadała Ania Maryli. Każda z dziewcząt odczytuje swój utwór głośno, a następnie rozprawiamy o nim. Mamy zamiar je zachować, a w przyszłości odczytywać naszym dzieciom. Pisujemy pod pseudonimami. Mój brzmi Rosamunda Montmorency. Wszystkie dziewczęta są bardzo zdolne. Ruby Gillis jest wyjątkowo sentymentalna. Wprowadza zbyt wiele miłości do swych opowiadań, a zbyt wiele to gorzej niż zbyt mało. Janka znów pomija miłość, bo uważa, że to brzmi głupio przy głośnym czytaniu. Powieści jej są bardzo rozsądne. Diana wprowadza zbyt wiele zbrodni do swych opowiadań. Mówi, że najczęściej nie wie, co począć z rozmaitymi osobami, więc zabija je, by się ich pozbyć. Najczęściej ja poddaję tematy do tych powieści, lecz dla mnie to nic trudnego, bo mam zawsze miliony pomysłów. Uważam, że ta pisanina to nowe wariactwo, rzekła Maryla pogardliwie. Nabijacie sobie głowy głupstwami i marnujecie czas potrzebny na odrabianie lekcji. Czytanie powieścideł jest już złe, a cóż dopiero pisanie ich?
Ależ my się staramy, aby każdy utwór zawierał jakiś morał, Marylo, broniła się Ania. Ja tego nawet wymagam. Wszyscy szlachetni bywają wynagradzani, wszyscy zaś źli odpowiednio karani. Jestem pewna, że to musi wywrzeć dobroczynny wpływ na czytelnika. Morał to najważniejsze. Pan Alan tak twierdzi. Odczytałam jedną z moich powieści pastorostwu i oboje przyznali, że morał był bardzo dobry. Tylko podczas wzruszających sytuacji śmiali się serdecznie. Co prawda ja wolę, jeżeli słuchacze płaczą. Janka i Ruby płaczą najczęściej, gdy odczytuję wzruszające sceny. Diana napisała o naszym klubie do ciotki Józefiny, a ta w odpowiedzi prosiła, byśmy jej przysłały niektóre nasze powieści. Przepisałyśmy więc cztery najlepsze i posłałyśmy jej. Panna Bary odpisała nam, że nigdy w życiu nie czytała nic równie zabawnego. Zdziwiło nas to niezmiernie, bo wszystkie te opowiadania były bardzo wzruszające i prawie wszyscy w nich umierali. Lecz jestem zadowolona, że podobały się pannie Bary. Okazuje się, że nasz klub przyniósł jakąś korzyść ludzkości. A pani Alan powiada, że taki winien być nasz cel w każdej sprawie. Ja w istocie staram się o to, lecz zapominam, ilekroć jestem rozbawiona. Jednakże mam nadzieję, że kiedy dorosnę, będę trochę podobna do pani Alan. Czy Maryla uważa, że to jest możliwe? Nie powiem, żeby się na to bardzo zanosiło, brzmiała nie dodająca otuchy odpowiedź Maryli. Jestem pewna, że pani Alan nie była nigdy tak roztrzepana ani tak zapominalska jak ty. Nie, ale też nie była zawsze taka dobra jak obecnie, odrzekła z powagą Ania. Sama mi to wyznała, to znaczy opowiedziała mi, że będąc dzieckiem była wielką psotnicą i często sama ściągała na siebie przykrości. Dodało mi to wiele otuchy. Czy to bardzo brzydko, Marylo, że nabieram otuchy, kiedy słyszę od innych, że oni także bywali źli i psotni? Pani Linde tak twierdzi. Pani Linde mówi, że ona zawsze doznaje przykrości, ilekroć słyszy, że ktoś był niedobry, chociażby w młodym wieku, w dzieciństwie nawet. Mówiła mi, że kiedyś słyszała, jak pewien pastor opowiadał, iż będąc chłopcem ściągnął ciastko z poziomkami ze spiżarni swej ciotki. Od tego czasu pani Linde nie potrafiła nigdy zdobyć się na szacunek dla tego pastora. Co do mnie, zapatrywałabym się inaczej na te sprawy. Uważam, że postąpił szlachetnie, przyznając się do błędu i przypuszczam, iż małym chłopcom, którzy postępują źle i żałują tego, dużo otuchy powinna dodać myśl, że i oni także, pomimo wszystko, mogą wyrosnąć na rozumnych pastorów. Ja tak uważam, Marylo.
Ja zaś uważam, Aniu, rzekła Maryla, że już dawno powinnaś była skończyć zmywanie naczyń. Z powodu swej paplaniny zużyłaś na tę robotę pół godziny więcej niż należało. Naucz się przede wszystkim kończyć robotę, a potem rozprawiać.